Cześć kochane, witajcie na moim kanale. Dzisiaj ten filmik to będzie taki luźny vlog, a w zasadzie w większości taka moja pogadanka do Was, ponieważ przez długi czas, no długo nie nagrywałam. Wszystko to, co nagrałam i co wcześniej wrzuciłam Wam na kanał, było nagrane, że tak powiem, w zanadrzu, a od ostatniego piątku, a dzisiaj mamy czwartek, mam po prostu szpital w domu. Ja osobiście sama jeszcze do końca nie wyzdrowiałam. Lenka jest na antybiotykach. W piątek zaczęła mi właśnie gorączkować w nocy, nie poszła do szkoły. No i zaczęłam ją leczyć tym, co zawsze miałam w domu, a że nie chciała mi kompletnie nic brać na kaszel właśnie, no to zmuszona byłam jechać z nią do lekarza. Okazało się, że trzeba antybiotyk, więc weekend był bardzo ciężki. Jeszcze jak Wam wrzuciłam filmik właśnie z tą propozycją makijażu walentynkowego, to myślałam, że gdzieś spędzimy fajnie walentynki, no ale walentynki spędziłam w łóżku z gorączką. Jak zapewne możecie słyszeć, jeszcze nie mówię tak, jakbym chciała, ale dzisiaj w końcu nadszedł taki dzień, że się ogarnęłam, wymalowałam się i chcę coś dla Was właśnie nagrać. Rano miałam gości, dlatego nie nagrywałam nic tak rano konkretnego, coś takiego właśnie o jakimś konkretnym temacie. Natomiast dzisiaj chcę wieczorem zasiąść właśnie do czegoś, żeby coś nagrać, ponieważ uzbierało mi się troszeczkę rzeczy do nagrania, więc myślę, że wieczorem za coś się zabiorę, a w tym momencie Lenka właśnie poszła do dziadków obok, więc <clears throat> mogę coś do Was ponagrywać. No i nie wiem, słuchajcie, jest po prostu okropna pogoda. Oglądałam wczoraj pogodę i z tego, co widziałam, zapowiadają cały Boży tydzień deszcze. No na razie nie pada, ale pogoda jest okropna. Jest ciepło, ale tak wieje wiatr, że wszelkie zarazki, wszelkie bakterie, wszystko się roznosi w powietrzu, dzieciaki chorują. Także Lenka cały tydzień siedzi w domu, ja jestem też siłą rzeczy uziemiona, więc liczę na to, żeby do tej niedzieli, żeby w poniedziałek już wszystko było ok, żeby Lenka poszła do szkoły. Ja będę mogła jechać do mojej siostry, będę mogła jechać na zakupy, ponieważ planowałam w poniedziałek pojechać, no i niestety nie udało się. I słuchajcie, ja w ogóle zauważyłam coś takiego, bo ostatnio właśnie jak siedziałam w domu, siedzę w domu cały czas, często siedzę na tym internecie, przed tym kompem i szukałam właśnie, chciałam sobie zrobić jakieś właśnie zakupy, coś tam kupiłam, ale słuchajcie, spotykam się bardzo często z taką, nie wiem od czego to wynika, ale mnie osobiście to bardzo irytuje, ponieważ naprawdę wielka masa sprzedających osób wystawia naprawdę bardzo dużą ilość podróbek czy też na Allegro, czy też gdzieś na jakichś szafach, na Vinted i tak dalej.
Mnie osobiście to naprawdę bardzo irytuje, bo ja osobiście nie mam nic przeciwko podróbkom. Nie jestem jakąś taką zagorzałą przeciwniczką tego, żeby żadnych podróbek nie kupować, żadnych podróbek nie używać, bo wiadomo, że nie każdego stać na jakieś takie oryginalne rzeczy, natomiast podróbka sprzedawana jako oryginał to już jest dla mnie po prostu karygodne. Jeżeli przykładowo ktoś tam sprzedaje, tak jest właśnie bardzo często teraz z paletami The Balm, z paletami Too Faced i te wszystkie te bronzery, rozświetlacze, to wszystko jest tak na masę podrabiane. Ludzie kupują na chińskich stronach, czy też właśnie nawet na tym AliExpress i sprzedają to za taką cenę pieniędzy. Ja sama Wam powiem, że jakbym miała kupić podróbkę na przykład tego bronzera The Balm, który jest tak wszędzie, wiecie, wychwalany i wszędzie sprzedawany też w większości jako podróbka. Ja nie mam nic przeciwko, żeby kupić taką podróbkę, ale kup tą podróbkę w takiej cenie, przykładowo, której on jest wart. Przykładowo nie wydałabym na ten podrobiony bronzer, słuchajcie, 70-80 zł, bo to jest dla mnie totalna głupota i spotykam się naprawdę z coraz większą ilością takich sprzedających, którzy zarzekają się, że jest dany kosmetyk oryginałem, a tego, co ja się oczytałam na internetach, właśnie różnica między paletami, przykładowo nawet te Too Faced, czy też te produkty The Balm, oryginały i podróby, to no to jest naprawdę ewidentna różnica i już umiem rozpoznać nawet online, czy dany produkt jest podróbką, czy oryginałem i to mnie naprawdę bardzo męczy i też wychodzę z tego założenia, że jeżeli miałabym jakąś używaną przykładowo taką drogą paletę kupić od kogoś, to muszę mieć po prostu dowód, że to zostało kupione gdzieś tam w drogerii, w Sephorze czy gdzieś tam, nie online i na pewno nie zdecyduję się na kupienie takiego produktu, bo ktoś mi powie, a zgubiłem paragon. Tak to może każdy powiedzieć. Musiałam się z Wami tym podzielić, bo ostatnimi czasy naprawdę widzę, że to jest po prostu masakrycznie wykorzystywane i to już nie chodzi tylko o kosmetyki, ale też duża ilość dziewczyn, bo to w większości dziewczyny, czy też na Facebooku właśnie ogłaszają się, że sprzedadzą przykładowo te pędzle, te chińskie pędzle za 50-60 zł, co one kompletnie tyle nie są warte. Także mnie to naprawdę zaczęło bardzo irytować i tak jak mówię, zaznaczam, to nie jest to, że ja już nie wyobrażam sobie kupić podróby, bo tak nie jest, bo mi absolutnie podróba nie robi nic złego, jeżeli jest sprzedawana za cenę, takiej wartości, nie? A nie, że sprzedajemy podróbę za koszt 100 paru złotych, tyle co oryginał, bo to się kompletnie mija z celem. A po drugie, z drugiej strony sprzedawanie podrobionego towaru jako oryginał, nie zaznaczenie tego, że jest to podróbka, czy też jakiś odpowiednik, to podlega pod jakieś paragrafy z tego, co kiedyś słyszałam, więc no nie wiem, ale to jest walka z wiatrakami, tak mi się wydaje. W każdym razie, no trudno, chciałam się z Wami tym podzielić, bo akurat byłam na etapie kupienia jakiejś fajnej paletki. Strasznie się zastanawiałam nad paletką Zoiwy kolejną, ale jakoś to odeszło w bok, ponieważ z drugiej strony chciałabym sobie kupić tą paletkę Too Faced, ale myślę, że to dopiero kupię, jak zacznie się taki sezon właśnie ślubny, kiedy sypnie mi troszkę się więcej takiej gotówki, na którą mogłabym wydać na takie moje widzimisię. W każdym razie kupiłam ostatnio kilka rzeczy i na pewno to się pojawi niedługo w holu. I tak, jestem sama teraz w domu, słuchajcie, jest w ogóle godzina po chyba 13 już. Mojego męża jeszcze nie ma, bo coś ostatnimi czasy dłużej robi, <clears throat> więc tak by to wyglądało. No i nie wiem, co Wam tu jeszcze mogę powiedzieć. Zrobiłam sobie nowe pazurki, tym razem postawiłam na takie bardzo delikatne nudziaki, to są blingi, te lakiery właśnie bling. Aha, no i przyszły mi w końcu ostatnio te 6 kolorków blingów, które sobie zamówiłam i strasznie neonowe. To będą raczej takie kolory właśnie na lato, ale to już jest coraz bliżej, jesteśmy tej pory roku ciepłej, że na paznokciach coraz, coraz częściej, przynajmniej nawet u mnie, goszczą takie kolory <clears throat> właśnie mocno intensywne, neonowe, bądź też takie kompletnie pudrowe. I dzisiaj właśnie zrobiłam sobie takie pazurki z kryształkiem. To są różne odcienie różu i na tym kciuku i na tym tutaj z cyrkoniami jest jeszcze ten efekt syrenki. Nie wiem, może to nie będzie tutaj teraz za ładnie widać, ale strasznie mi się podobają. Ogólnie podoba mi się bardzo ta długość paznokci i właśnie ten kolor bardzo mi się podoba. I co jeszcze bym chciała powiedzieć? Chyba tyle. A słuchajcie, w ogóle chciałam Wam się podzielić się z Wami jeszcze taką informacją, bo zapewne widziałyście już ten mój challenge z czego? Z Bean Boozled Challenge, czyli te niedobre fasolki. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo długi czas męczyła mnie pani, która wysłała mi wtedy właśnie te fasolki na to spotkanie, kiedy mogą się spodziewać filmiku, bo bardzo im zależy na tym, aby mój filmik upublicznić właśnie na ich profilu na Facebooku, Także, że właśnie są bardzo ciekawi mojego filmiku, reakcji i tak dalej. No i w końcu siłą rzeczy, kurczę, starałam się jak najszybciej to nagrać. Pojechałam właśnie do Justyny, żeby ją poprosić, żeby nagrała to ze mną, nagrała. No i <clears throat> nie wiem, kurde, to nie są dobre rzeczy, to jest naprawdę sama chemia, niedobre, ohydne i w ogóle. No i wysłałam linka tej pani właśnie do tego, wysłałam jej właśnie tego linka z tym filmikiem do zweryfikowania i podziękowałam serdecznie, ona mi też w sumie później podziękowała. No i później po kolejnym razie dostaję od niej maila, że dziękujemy serdecznie właśnie za nagranie tego filmiku, jednakże ze względu na sporą ilość negatywnych opinii na temat ich produktu nie zostanie on upubliczniony właśnie na ich profilu na Facebooku. A ja sobie myślę, no aha, fajnie. W sumie zresztą, z drugiej strony mi to wisi, bo nie jest mi to potrzebne jakoś, żeby gdzieś tam upubliczniać to na tym fanpage'u Jelly Belly. Ale ja nie wiem, co ta babeczka w ogóle sobie myślała, że ja będę wychwalać, słodzić, jakie to jest cudowne i fantastyczne, nie wiem, jedzenie jakichś tam fasolek właśnie takich, wiecie, owocowych, czy też właśnie takich śmierdzących, niedobrych. Nie wiem, co ona sobie myślała, że my będziemy się nad tym rozpływać, rozczulać, że to jest ach, jakie dobre i w ogóle, więc no takie troszeczkę podejście beznadziejne i troszeczkę, jak powiedziałabym, dziecinne, bo wątpię, żeby ktokolwiek, kto nagrywał właśnie ten challenge, żeby się, nie wiem, rozpływał nad pięknym smakiem tych pierdół, bo to jest w ogóle sama chemia. I ja w ogóle mam cały karton tych pudełek, tych fasolek, nie wiem, ja wam to kiedyś gdzieś tam w jakimś vlogu pokazywałam. Ja mam cały karton tych fasolek i ja tego na te spotkanie, które kiedyś będę organizować, na pewno tego nie wezmę, ja to wywalam do kosza. Słuchajcie, bo to jest... <coughs> Przepraszam. No bo to jest najzwyczajniej sama chemia, same takie emulgatory. Ja jestem po... Miałam w szkole zawodowej swojej taki przedmiot jak towaroznawstwo i na towaroznawstwie uczyliśmy się całej tej listy tych składników, takich właśnie składników chemicznych, składników naturalnych i wiem, że im więcej w produkcie danym jest tych takich ulepszaczy o nazwie E z numerkami i tak dalej, to się po prostu nie nadaje do takiego spożycia, a już na pewno dla dzieci, więc cały karton, słuchajcie, poszedł na śmieci i tyle. Nie będę, wiecie, nikomu włazić w dupę żadnej firmie, nieważne czy to była ta firma, czy jakaś inna, aby, nie wiem, ich zareklamować.
Bez względu na wszystko, nie wiadomo, czy coś się sprawdzi, czy się nie sprawdzi. Także no tak by to wyglądała ta sytuacja właśnie. I co Wam jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, słuchajcie, skończyłam, nie wiem, ja ostatnimi czasy bardzo często siadam wieczorem przed kompem i oglądam przeróżne seriale. Skończyłam oglądać wszystkie odcinki Chirurgów, czyli Grey's Anatomy. Czekam na nowe odcinki. Skończyłam oglądać całe 7 sezonów Żony Idealnej. Po prostu serial mnie masakrycznie wciągnął. Jest genialny. Jakbyście mi mogły polecić coś właśnie takiego, coś a la Żona Idealna właśnie i przykładowo coś a la Chirurdzy, jeżeli jest jakiś jeszcze taki dobry serial. Koniecznie bardzo Was proszę, żebyście mi w komentarzach pisały na dole, jakie seriale są godne uwagi. A teraz zaczęłam oglądać serial American Crime. Sezon będzie się, to tam jest chyba, nie wiem, w każdym razie ja oglądam na stronie efilmy.tv i ten serial, który ja teraz oglądam, czyli ten American Crime, z tego co widzę ma tylko 2 sezony na razie. Jeden już skończyłam, właśnie będę zaczynać drugi. Więc jakbyście miały coś w zanadrzu, coś co naprawdę jest godnego uwagi, to piszcie dziewczyny w komentarzach. Myślę, że naprawdę z ciekawością obejrzę. I tak macam się, słuchajcie, po włosach, bo muszę Wam powiedzieć, że zauważyłam, że mi coraz mniej włosów wypada. Nie wiem, czy to jest działanie szamponu i maski z Tiande z bardzo bogatą ilością żeńszenia, który ma właśnie działania wzmacniające, więc zobaczymy. Na razie użyłam to 2 razy i muszę Wam powiedzieć, że nawet podczas mycia głowy zauważam, że jest troszeczkę tych mniej włosów, więc jestem na fazie właśnie testowania, ponieważ słuchajcie, dostałam paczuszkę właśnie od strony Tiande do testowania, do współpracy. Sama pani do mnie się odezwała właśnie z tej strony, czy nie chciałabym coś przetestować. Wybrałam sobie właśnie szampon, maskę i tam takich kilka takich pierdółków, takie jakieś maseczki, ale to pokażę Wam wszystko w holu, bo nie chcę tutaj, wiecie, tak zawczasu pokazywać, ponieważ jeszcze czekam na... Dzisiaj powinna mi przyjść jedna przesyłka, więc myślę, że nagram nawet dzisiaj może jakiś haul, zobaczymy jak to wyjdzie. W każdym razie no jestem na razie zadowolona, bo coś zauważyłam, że te włosy mi tak mniej wypadają, bo kiedyś jak tak ciągnęłam, to mi zostawiało ich spora ilość, zostawała mi właśnie w ręce, a na tą chwilę nie wiem, żaden, może o widzicie, jeden włosek, więc zobaczymy. Dobra, ja się z Wami na chwileczkę żegnam, może coś Wam jeszcze tam później pokażę, bo siedzę w domu, słuchajcie, no i nie ma nic za specjalnie do roboty, nie mam za specjalnie co Wam pokazać. W każdym razie myślę, że nawet najwyżej gdzieś tam wieczorem dokończę jakoś tego vloga.
Żebyście wiedziały po prostu, co się u mnie działo, dlaczego mnie nie było. No, mieliśmy niesamowicie wielką chorobę w domu, jeden wielki zarazek w domu, zresztą pewnie słyszycie jeszcze po moim głosie, także ja się na chwileczkę z Wami żegnam, ogarnę sobie troszeczkę mieszkanie, bo Lenka poszła do dziadków w obok, więc mam chwilę, żeby sobie puścić jakąś muzykę i szybko coś tam ogarnąć, posprzątać, więc na chwileczkę się z Wami żegnam i do usłyszenia. Wow. Do usłyszenia za chwilę. Tak się bawią moje pieski kochane. Dziekun! Dziekuna! Dziekuś! Mamy dzisiaj na obiad pizzę.
Co to jest? Ale to.
A taki stojaczek na sos. Fajny?
Tak.
Co? A co ty masz?
Jajko.
A jak się Lenka czuje już?
Dobrze.
Dobrze?
Otworzysz mi
Pokaż, co tutaj mamy. Co tu jest w tym jajku? Zobacz.
z Kung Fu Pandy.
O ja, znowu.
Tak.
Złożysz?
Mhm. Tak.
Pokaż, co to jest.
Jeszcze to mała naklejka.
Mhm. Jeszcze trochę kaszlemy, nie Lenuś?
Tak.
Kiedyś były lepsze te zabawki tych Kinder niespodziankach.
No właśnie, dziewczyńskie.
No, a teraz pełno takich do składania, takie byle jakie, byle co.
Brzydkie.
No, a my będziemy właśnie jeść pizzę. Mąż przyniósł mi pizzę, bo miałam smaka na pizzę właśnie. Tutaj mamy sosik właśnie taki czosnkowy. No, browarka się napijemy, obejrzymy coś w telewizji. No i tak, przyszedł mi mój podkład, słuchajcie, bo właśnie czekałam na niego. Będziemy jeść.
Kiedy o to spytała? Spanikowałem. Ty, który co piątek wymyślasz inną żonę? To dowód, że coś do niej czuję. A co będzie, jak przyjdzie do gabinetu i zobaczy, że jestem twoją asystentką? Jestem chirurgiem plastycznym, załatwimy to.
Co robisz?
Erekcja.
Co?
Bawię się.
My zaraz do spania idziemy, nie?
Na wąsy. Nie przemyślałeś tego.
Obejrzyj lepiej ciuchy.
Kochane, pożegnam się z Wami teraz. Nie wiem, czy ja wrzucę w ogóle ten filmik, tego takiego krótkiego vloga na YouTube'a, bo zobaczę, co ja tam za głupotę gadałam. Myślałam, że coś więcej uda mi się nagrać, niestety no nie udało się, z tego względu, że wiecie, jestem chora, jeszcze dalej siedzimy w domu, trzeba się troszeczkę Lenką zająć, więc tak ku kwestii, wiecie, informacji, co się u mnie dzieje, chciałam dla Was dzisiaj coś nagrać. Za chwileczkę chyba zabiorę się jeszcze za zrobienie takiego filmiku z makijażem, ale to zobaczymy, bo na tą chwilę uspałam Lenkę. Pójdę coś sobie zjeść i być może właśnie coś jeszcze dla Was nagram, właśnie taki osobny już filmik, ale to zobaczymy. Mam nadzieję, że filmik nie zanudził Was na śmierć, słuchajcie, bo nic się konkretnego, nic się specjalnego nie działo, ale wiem, że duża ilość osób lubi oglądać właśnie tego typu filmiki, nawet takie najkrótsze u mnie na kanale, więc mam nadzieję, że pozytywnie, jeżeli ten filmik się pojawi na YouTubie, mam nadzieję, że go pozytywnie odbierzecie. Serdecznie Wam życzę wszystkim zdrowia, abyście byli zdrowi, abyście nie musieli przechodzić tego, co ja przez ostatnie dni przechodziłam. <coughs> Także, słuchajcie, żegnam się z Wami, bo już jest dosyć późno. Mam nadzieję, że w poniedziałek zacznę żyć już tak, wiecie, tym, co było tydzień temu, czyli Lenka do szkoły, ja tam jakieś obowiązki, bo jak jest ta choroba, non stop pilnowanie leków, inhalacje i tak dalej, no to jest taka monotonia troszeczkę. Z jednej strony siedzi się w domu cały czas, ale z drugiej strony jest to dosyć męczące, bo nic koło siebie za bardzo nie można zrobić. Trzeba się skupić jednak na tym dziecku, trzeba mu czas zorganizować i tak dalej, więc nie będę przedłużać, nie zanudzam Was już. Zostawcie kciuka do góry, jeżeli film Wam się podobał. Także trzymajcie się cieplutko. Ja się z Wami żegnam tym oto krótkim, mega krótkim vlogiem. Do usłyszenia i buziaczki, pa pa.